Cześć, dzień dobry. Witam Was wszystkich ciepło. Nazywam się Krzysztof Usakiewicz, jestem nauczycielem języka polskiego i niezmiernie mi miło, że znów zdecydowaliście się na naukę do matury z Anakolutem. Ostatnio raz po raz docierają do nas różne newsy z dwóch planów. Serialowego Netflixa i filmowego T V P. Zgadza się, przyszedł czas na lekturę, która zawsze jest na ustach wszystkich maturzystek i maturzystów. Zapraszam na odcinek wokół lalki Bolesława Prusa. Dzisiaj pracujemy nad tematem trzydziestym czwartym. Miasto. Przestrzeń przyjazna czy wroga człowiekowi. Co nam więc pozostało? Bierzemy głęboki wdech i przenosimy się o sto pięćdziesiąt lat wstecz, do Warszawy końca dziewiętnastego wieku. Postrzeganie miasta wydaje się ambiwalentne. Owszem, jest to miejsce, w którym człowiek może cieszyć się zdobyczami cywilizacji, rozwijać i pokonywać dotychczasowe ograniczenia, awansować w hierarchii społecznej. Zarazem jednak za taką szansą kryje się wiele niebezpieczeństw oraz pokus, a przestrzeń miejska niejednokrotnie staje się miejscem onieśmielającym i złowrogim. Od czego to zależy? Można odnieść wrażenie, że nie tyle od samego miasta, ile od sposobu, w jaki zostanie ono przedstawione. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku, w epoce pozytywizmu, akcja utworów zaczęła być osadzana w miastach. Warszawa w lalce Bolesława Prusa została ukazana w sposób realistyczny. Układ miasta wydaje się przejrzysty. Z powieścią w ręku łatwo odtworzyć trasy Stanisława Wokulskiego czy Izabeli Łęckiej. Jest tutaj wiele miejsc reprezentacyjnych, w których można spotkać ludzi najzamożniejszych, przedstawicieli arystokracji. Aleje Ujazdowskie, Łazienki Królewskie czy Pole Mokotowskie w dziewiętnastowiecznej Warszawie, słynące z toru wyścigów konnych. Są i tutaj takie ulice jak Krakowskie Przedmieście czy Podwale, które zamieszkuje mieszczaństwo. Podczas lektury lalki może wydawać się, że obraz Warszawy odmalowany przez Prusa jest zasadniczo pozytywny. Zmienia się to w chwili, gdy Wokulski wyjeżdża do Paryża. Od początku miasto to oszałamia swoim bogactwem i wielkomiejskością. Im dłużej kupiec przebywa w Paryżu, tym bardziej dostrzega w nim utopię, miejsce idealne. Regularny układ ulic i dzielnic kojarzy się Wokulskiemu z plastrem miodu czy kopcem mrówek, a trudno o większy komplement z ust pozytywisty. W myśl założeń pracy organicznej miasto powinno przecież tworzyć spójny organizm, w którym każda jednostka sumiennie wywiązuje się z przynależnych jej obowiązków. Tylko w takim przypadku dane społeczeństwo się rozwinie.
I tutaj pojawia się refleksja, że Prus opisał Paryż w kontraście do Warszawy. Społeczeństwo francuskie dojrzało do tego, by wcielać w życie założenia pozytywistyczne, co znajduje odzwierciedlenie w przemyślanym układzie Paryża. Tymczasem w Warszawie warstwy wyższe skupiają się wyłącznie na swoim interesie, co tworzy miasto pełne kontrastów. Warto przy tym zwrócić uwagę na to, że przedstawiony w lalce Paryż nie ma swojego Powiśla. O ile opisana przez Prusa, zgodnie z konwencją realistyczną Warszawa sama w sobie wydaje się przestrzenią uporządkowaną, o tyle Powiśle stanowi ciemną stronę tego miasta. Opisując dzielnicę, do której raz wybrał się główny bohater, autor przechodzi od realizmu do naturalizmu. Wszystko przedstawia dosłownie, łamie tabu, intencjonalnie wywołuje obrzydzenie. Tonącą w śmieciach, zamieszkałą przez najuboższych i nędzarzy dzielnicę Wokulski nie bez powodu nazywa ogniskiem wszelkiej zarazy. Niemniej, abstrahując od odstręczającego Powiśla, Warszawę w lalce można uznać za przestrzeń racjonalną. To samo miasto bywa jednak opisywane w skrajnie odmienny sposób. W opowiadaniu Profesor Andrews w Warszawie Olgi Tokarczuk, polska stolica w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, w chwili wprowadzenia stanu wojennego, przypomina scenerię rodem z horroru czy thrillera. Miasto jakby z koszmaru, przedstawione w konwencji onirycznej, jest niczym labirynt, w którym tytułowy bohater traci orientację zarówno dosłownie, jak i metaforycznie. Gubi się w zakamarkach ulic, usiłuje odnaleźć ambasadę brytyjską, a z szanowanego profesora psychologii zmienia się w zdezorientowanego, nieznającego lokalnego języka obcego. Zresztą już na samym początku utworu przewodniczka profesora, Gosza, zostaje porównana do Beatrycze. Ukochanej Dantego, czyli włoskiego autora, a zarazem głównego bohatera Boskiej Komedii, poematu o podróży przez czeluście piekielne. Już sama ta aluzja sugeruje, że szara, brudna Warszawa, z czołgami i żołnierzami na chodnikach, w tym ujęciu jest przestrzenią nieracjonalną, pełną bezimiennych ulic i złowrogich blokowisk. Jak widać, do opisania przestrzeni miejskiej twórczynie i twórcy chętnie sięgają po metafory plastra miodu, mrowiska czy labiryntu. Przykład Warszawy dowodzi, że to samo miasto może mieć dwa oblicza. Wydaje się, że decydujące są tutaj gatunek oraz konwencja. W powieści realistycznej Prusa Warszawa nie jest miejscem idealnym do życia. To miasto kontrastów i silnych podziałów społecznych. Ale, wyjąwszy Powiśle, nie budzi strachu. Choć daleko jej do Paryża, Warszawa jest przestrzenią bezpieczną, a dla przedstawicieli arystokracji wręcz przyjazną. W onirycznym opowiadaniu Tokarczuk natomiast to samo miasto, sto lat później, zmienia się w przestrzeń wrogą, totalitarną, labiryntową, w której na przybyłego obcokrajowca czyhają same niebezpieczeństwa i zaskoczenia.
I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że omówienie było jasne i że temat trzydziesty czwarty nikomu nie sprawił kłopotów. Po więcej wskazówek i tekstów, jak zawsze odsyłam do anakolutowego podcastu na Spotify. Bądźcie ze mną również tam. A jeśli znajdziecie chwilę, napiszcie proszę w komentarzach, kogo wy byście obsadzili w rolach Wokulskiego, Łęckiej i Rzeckiego. Trzymam mocno kciuki za wasze maturalne przygotowania, niezmiennie zachęcam do zrobienia pracy domowej i oby do zobaczenia w kolejnym odcinku.